Mam przyjemność rozpocząć i powitać Państwa na debacie przedwyborczej Dziennika Bałtyckiego.
Panowie, jaki jest panów pomysł na Gdynię? Co chcecie w niej zrobić przede wszystkim? Czego brakuje jej teraz? Jakie wyzwania stoją przed miastem? I zacznijmy od opozycji. Pan Wiesław Byczkowski.
Myślę, że przede wszystkim chodzi tutaj o układ metropolitalny, na który chciałem zwrócić uwagę. Zaznaczam, przy poszanowaniu naszej tożsamości ustrojowej, odrębności, niezależności. Ale koniec tej autarkii musi nadejść. Nie możemy żyć na samotnej wyspie. Współpraca metropolitalna jest naszym zadaniem, naszą szansą i naszą powinnością. Wtedy więcej zyskamy, tak jak na Unii Europejskiej. Dlaczego? Po pierwsze, kolej metropolitalna. Bez współpracy metropolitalnej nie połączymy lotniska na Babich Dołach z centrum miasta, dzielnic peryferyjnych, a także z gdańskim lotniskiem Wałęsy. Bez współpracy metropolitalnej tego nie zrobimy, choćby dlatego, że nie przejdziemy testu prywatnego inwestora. Gdynia, która ma poważne zadłużenia i stoi na skraju przepaści budżetowej, nie da sobie rady, nie da sobie rady z tym przedsięwzięciem. Po drugie,
Panie marszałku, dwie minuty.
Po drugie, lotnisko także z tego samego tytułu. System trójmiejskich ścieżek rowerowych, które kończą się na granicy Gdańska i Sopotu. Unifikacja rozwiązań lokalnych, strefa płatnego parkowania. Tutaj myślę o jednakowych opłatach, ulgach, promocja miasta i reklama, ale nie tylko w zakresie turystyki, ale także w zakresie akwizycji biznesu. Nie można na rogatkach Gdyni wystawiać transparenty inwestuj w Gdyni, bo to nie są transparenty dla Gdynian, tylko dla inwestorów. W żadnym kraju zachodnim, ani w żadnym innym mieście Polski nie widziałem takiego marketingu Gdyni. Więc inwestujmy wspólnie. To nie jest istotne, gdzie inwestor przyjdzie. I tak Gdynianie będą
Uważam, że moja Gdynia, Gdynia, jaką widzę jako kandydat na prezydenta, to Gdynia, w której razem możemy zrobić więcej, to Gdynia, w której gdynianie powinni czuć się komfortowo i swobodnie jeszcze bardziej niż do tej pory. I w związku z tym, poza realizacją celów i projektów, które do tej pory zostały nakreślone, warto będzie zastanowić się nad tym, czy priorytety, które ustawiane są przez prezydenta i kolegium prezydenta Gdyni, są dla nas jako mieszkańców naszego miasta najistotniejsze. I tutaj właśnie mówię, co chciałbym zrobić i myślę, że przy poparciu mieszkańców Gdyni będzie mi to dane. Po pierwsze, zwiększyć jakby wrażliwość naszego miasta na potrzeby socjalne tych mieszkańców, którzy tego potrzebują. Dzisiaj stać Gdynię na to, aby już z większą jakby swadą i z większym jakby Zrozumieniem potrzeb zabezpieczyć potrzeby socjalne tej grupy najbardziej potrzebujących, najuboższych. Miasto robi, jak sądzę, niemało do tej pory w ocenie własnej, znaczy i prezydenta, i jego kolegium, ale wielu mieszkańców naszego miasta w dalszym ciągu oczekuje na przydział mieszkania socjalnego bądź komunalnego i to jest sfera, którą należy zastanowić się i rozważyć. Na pewno jeśli chodzi o priorytety inwestycyjne, to inne rozwiązania komunikacyjne, inne priorytety w wydawaniu pieniędzy. Bo oczywiście bardzo sympatycznie jest mieć dobrze zabudowany Park Europy, stworzyć Gdyńską Akademię Filmową, czy parę innych ciekawych inwestycji, ale w moim przekonaniu takie inwestycje mogą poczekać, a w pierwszej kolejności spróbujmy wspólnie rozwiązać do końca problemy komunikacyjne północnej części Gdyni. Spróbujmy udrożnić połączenia centrum miasta z obwodnicą i chyba to są najistotniejsze ze spraw, które w ramach infrastruktury miejskiej służącej wszystkim mieszkańcom należy przestawić kosztem nawet opóźnień w realizacji inwestycji priorytetowych.
Dzisiaj Gdynia jest miastem, które śmiało patrzy w dwudziesty pierwszy wiek. Jest miastem o jednej z najwyższych jakości życia w naszym kraju. Jest miastem, w którym z jednej strony skutecznie potrafimy zatroszczyć się o potrzeby osób, które szukają społecznego wsparcia, z drugiej strony bardzo nowocześnie, przez takie projekty jak Park Naukowo-Technologiczny, Gdyński Biznesplan, Gdyńskie Centrum Wspierania Przedsiębiorczości, tworzyć szanse dla tworzenia małej i średniej przedsiębiorczości, a więc tworzenia najlepszych miejsc pracy, najbardziej elastycznych, odpowiadających wyzwaniom dwudziestego pierwszego wieku. Największą inwestycją naszego miasta, która realizowana jest od pierwszych decyzji samorządowych, od roku dziewięćdziesiątego, jest inwestycja w oświatę. Stawiamy na jakość edukacyjną. Gdynia jest dzisiaj miastem o jednym z najwyższych poziomów edukacyjnych w całym kraju. I to efekt bardzo świadomej polityki samorządu miasta Gdyni. Nie spotkaliśmy się po to, by znaleźć wspólny pogląd, ale by właśnie wymieniać te poglądy. Ale ja mówię o faktach, mówię o rzeczach, co do których dyskutujmy o konkretnych y, y, liczbach i cyfrach. Dzisiaj miasto rozwija się w sposób harmonijny. Dzisiaj miasto Gdynia odbudowało swój ekosystem, jest miastem przyjaznym dla środowiska. Stawiamy dzisiaj na rozwój, który sprzyja przedsiębiorczości. Nie zależy nam dzisiaj na rozwoju gospodarczym, który bazuje na gospodarce, która rabunkowo podchodzi do przestrzeni i środowiska. Chcemy, by to była gospodarka oparta na wiedzy, na nowoczesnych, na nowoczesnych technologiach. Wierzymy w to, że to droga do rozwoju. Dzisiaj w każdym z tych obszarów, o którym mówię, możemy zdefiniować konkretne cele, konkretne projekty i za chwilę będziemy o tych konkretnych celach i konkretnych projektach rozmawiać.
Czy na tym jednolitym, wydawałoby się, szczególnie w wypowiedzi pana prezydenta, obrazie nie ma jakowyś rys, to jest niebezpieczny dla Miasta, mieszkańców do tego, co się będzie działo przez najbliższe cztery lata.
Jak atrakcyjna może być w sensie edukacyjnym Gdynia dla młodego pokolenia, niech świadczy fakt, że praktycznie jesteśmy tak naprawdę tylko zapleczem do spania dla wielu mieszkańców, ponieważ własne ośrodki akademickie, a myślę tutaj o dwóch uczelniach publicznych, czyli Akademii Morskiej i Akademii Marynarki Wojennej i filii, czy powiedzmy Wydziale Uniwersytetu Gdańskiego, jak i uczelniach niepublicznych, stwarzają dość wąską jakby ofertę edukacyjną, ale to, jak rozumiem, nie zależy od miasta. Myślę jednak, że można tworzyć w naszym mieście lepsze warunki dla rozwoju, zachęcać kolejne jakby ośrodki akademickie czy uczelnie do tego, aby otwierały swoje wydziały zamiejscowe, aby przybliżyć młodym mieszkańcom Gdyni szansę na edukację bez konieczności wyjeżdżania z naszego miasta. Innym obszarem, który można przyjąć jako jeden z elementów wizerunku Gdyni jako miasta przyjaznego i otwartego dla inwestorów, jest problematyka dotycząca gospodarki przestrzennej, planowania łatwości bądź też uciążliwości w prowadzeniu inwestycji na obszarze naszego.
Wojtku, jeżeli pozwoliłeś sobie wtrącić do naszej lokalnej dyskusji władze centralne, to chciałbym Ci przypomnieć Twój wątek pisowski, kiedy byłeś pisowskim doradcą pisowskiego prezydenta świętej pamięci. Wtedy ministrem skarbu był Jasiński i palcem nie tknąłeś, żeby stocznia nie upadła, a mogłeś krzyczeć pod obłoki. Niezależnie od tego, czy byłoby to skuteczne, czy nie. Nie słyszałem nawet Twojego mysiego jęku wtedy. Proszę Państwa, La Rochefoucauld, mądry nudziarz z Francji, powiedział kiedyś, że nie jest rzeczą złą to, że popełniamy błędy, lecz sprawą nikczemną jest sposób, przy pomocy którego staramy się je ukryć. Fakty. Gdzie jest Forum Kultury? Na oficjalnej stronie Forum Kultury czytamy: postępowanie odwołane ze względu na inwentaryzację, która wykazała błędy w infrastrukturze podziemnej. Częściowo nieprawda. Rodzina Skwierczów ma skuteczne roszczenie o zwrot Parku Rady Europy. A przecież są to ludzie otwarci, którzy chcieliby porozmawiać na temat możliwości wspólnego zagospodarowania tego terenu. Po co tak rochefukańsko podchodzimy do rzeczywistości? Co mamy z rewitalizacją bulwaru? A przecież jest unijna inicjatywa Jessica na y, pozadotacyjne instrumenty zwrotne na rewitalizację dużych miast. Możemy rewitalizować bulwar. Rozbudowa terenów zieleni w osiedlach. Wojtku, przez ostatnie dwanaście lat realizujesz tylko to, co z Franciszką rozpoczęliśmy, czyli teraz dzielnice i osiedla. A kilka twoich nowych przedsięwzięć, no to właśnie Forum Kultury, Agencja Rozwoju Gdyni, która realizuje jeden program P O K L-owski dla Miastka i Bytowa. Nie ma rewitalizacji terenów zdegradowanych, nie ma systemu park and ride. Gdzie jest waterfront w Gdyni? Mamy ten przykład. Gdzie mamy poprawny system opieki nad dziećmi doświadczającymi przemocy. Dlatego powtarzam, powróćmy do tego, co zapoczątkowała Franciszka Cegielska. Teraz dzielnice i osiedla. Wreszcie łóżmy na dzielnice, a nie piętrzajmy się w mieście.
Wypunktował właściwie, ale że nie sprowadził jeszcze, nie sprowadził jeszcze do narożnika pana prezydenta Szczurka,
Będę na pana głosowała, gdy pan tą dziurę, która tu się znajdowała dziesięć
Nie no.
dlatego poprosimy
i wszystko z tej dziury.
W sporych fragmentach rozbawił tak naprawdę.
pana prezydenta.
Mogę to zrzucić tylko na karb pewnie rzadkiej obecności w naszym mieście, bo wiele tych uwag i wiele tych takich e, sądów prezentowanych, już nie tylko powiem argumentach ad personam, bo one są zawsze dowodem na słabość. Ale może pan poseł, choć miał epizod samorządowy, zapomniał, że szkolnictwo wyższe nie jest zadaniem samorządu miasta. Jest zadaniem samorządu regionalnego i państwa. I to ono się powinno troszczyć o to, żeby tworzyć warunki. Natomiast miasto może stwarzać warunki dla rozwoju. I jeżeli ktoś z państwa byłby choć troszkę zainteresowany tym, co się w naszym mieście dzieje, to wiedziałby, jak miasto na wnioski szkół wyższych tworzy możliwości zagospodarowania terenów i takie obiekty uczelni wyższych na terenie miasta, na gruntach miasta będą powstawały dzięki świadomej polityce miasta. No, odniosę się do pewnego wątku drogi Wiesławie, mówiąc taką stylistykę. Bardzo mi się podoba to odwołanie do tej, tego, do tej tradycji współdziałania z Franciszką, ale myślę, że troszkę liczysz na amnezję sporej grupy, która jest tu dzisiaj na sali. Może warto przypomnieć, jesteśmy tu, tak, my pamiętamy, pamiętamy, bo trzeba przypomnieć, że Wiesław Byczkowski był wiceprezydentem miasta, ale może warto przypomnieć, jak upiorna koalicja tak naprawdę, jak trudna do zarządzania wówczas powstała. I myślę dzisiaj, a wiem to z niejednokrotnej rozmowy z Franciszką Cegielską, że w sporej części jej zakończenie aktywności samorządowej było efektem umęczenia partyjniactwem, które już wtedy młody działacz Unii Wolności i młody Wiesław Byczkowski, młody działacz Unii Wolności
No to niesmaczne.
wprowadził do kategorii samorządowych. To było wielkie doświadczenie, które nauczyło nas wtedy jednej rzeczy, że na poziomie lokalnym partie polityczne traktują miasto jako łupy, że na poziomie lokalnym partie polityczne nie są zainteresowane realizowaniem programów, że na poziomie lokalnym, i wcale mnie nie dziwi, że przedstawiciele partii politycznej mają dzisiaj tutaj pewien nerwowy odruch w tym momencie.
Bo tak naprawdę dzisiaj dla działań na poziomie samorządu miasto nie jest jakimś szczebelkiem w karierze, nie jest elementem, że dzisiaj matka partia rzuca mnie na odcinek Gdynia, Gdańsk, Sopot, Starogard Gdański, tylko praca dla rzecz tej społeczności jest podstawowym wyznacznikiem mojej aktywności. I myślę dzisiaj, że gdyby właśnie tak koncentrowała się praca kolegów, to wówczas nie mielibyśmy wątpliwości z diagnozą rzeczywistości. Podjąłem decyzję o tym, że będę społecznym doradcą prezydenta Kaczyńskiego bardzo świadomie i wiele osób nie było w stanie zrozumieć, że można tę funkcję spełniać, nie wiążąc się z partią polityczną. Przez wszystkie te lata aktywności politycznej realizowałem ten mandat, działając na rzecz i dobra polskiego samorządu. I przed każdym stanę i spojrzę mu w oczy i powiem, we wszystkich tych działaniach, we wszystkich tych opiniach i aktach prawnych pracowałem na rzecz gdyńskiego samorządu, nie żadnego środowiska partyjnego. Żeby było dzisiaj z tej perspektywy, tylko dlatego, że dzisiaj Platforma zdecydowała się w tych wyborach wystawić własnego kandydata, ta aktywność strasznie Platformie przeszkadzała. Przypomnę, doradcą prezydenta zostałem pięć lat temu, a cztery lata temu Platforma Obywatelska poparła kandydaturę Wojciecha Szczurka, uznając, że jest najlepszym kandydatem do urzędu prezydenta miasta Gdyni.
Pan prezydent wykorzystał też prawo wielu posłów, bo był atakowany, więc niestety nie będzie możliwość zabierania głosu przez pana prezydenta.
Dziękuję.
Zupełnie.